Dawno, dawno temu, w małej wiosce na Ukrainie, w maleńkiej drewnianej chatce na skraju lasu, mieszkała uboga wdowa z trójką dzieci. Życie tej rodziny nie było łatwe. Zima przynosiła chłód i głód, a każdy dzień był walką o przetrwanie. Mimo trudności wdowa starała się, by jej dzieci nigdy nie traciły nadziei. Powtarzała im, że nawet w najciemniejszą noc można dostrzec gwiazdę, która wskaże drogę. Zbliżało się Boże Narodzenie, ale w ich domu brakowało świątecznej radości. Nie było pieniędzy na ozdoby, ani nawet na skromny posiłek. W sercach dzieci jednak wciąż tliła się nadzieja. Mamo, powiedziała najstarsza z córek, czy nie moglibyśmy znaleźć choinki w lesie? Chcielibyśmy, by nasz dom wyglądał choć trochę świątecznie. Wdowa zgodziła się, choć wątpiła, czy uda im się cokolwiek zmienić. Następnego dnia dzieci, otulone w stare płaszcze, wyruszyły do lasu. Po długim poszukiwaniu znalazły małe, skromne drzewko. Było dalekie od ideału, cienkie, z kilkoma gałązkami, ale dla dzieci wydawało się piękne. Z dumą przyniosły je do domu, marząc, że stanie się symbolem nadziei i radości w tych trudnych czasach. Choć choinka stanęła w kącie chatki, była zupełnie goła. Wdowa i dzieci nie mieli niczego, czym mogliby ją udekorować. Ani kolorowych wstążek, ani jabłek, ani orzechów. Nawet papier był dla nich zbyt cennym towarem, by robić ozdoby. Dzieci próbowały wyobrazić sobie, jak wyglądałoby drzewko w pełnej krasie, ale smutek w ich oczach zdradzał, że były zawiedzione. Gdy nadszedł wigilijny wieczór, rodzina zasiadła do skromnej kolacji. Kawałek chleba i trochę mleka, które udało się zdobyć od sąsiadów. Dzieci nie chciały jednak zapominać o swojej choince. Siedziały przy niej, patrząc na jej nagie gałęzie, aż w końcu zmęczone zasnęły ze łzami w oczach. Wdowa czuwała przy nich, rozmyślając o tym, jak bardzo chciałaby podarować im choć odrobinę szczęścia. W końcu jednak i ona zamknęła oczy, ufając, że nowy dzień przyniesie lepsze chwile. W chacie było cicho i ciemno, a jedynie księżyc rzucał blade światło na wnętrze domu. W tym spokojnym śnie, gdy wszyscy domownicy spali, do pracy przystąpiły pająki. Małe, niepozorne stworzenia, które przez cały rok mieszkały w zakamarkach chaty, postanowiły, że tej nocy to one wypełnią dom radością. Cienkimi nićmi pajęczyn zaczęły ozdabiać każdą gałązkę choinki. Pracowały niestrudzenie, tkały misternie, tworząc wzory, jakich nikt wcześniej nie widział. Pajęczyny były delikatne jak jedwab i układały się w piękne spirale, które oplatały drzewko od podstawy aż po jego wierzchołek. Gdy nastał świąteczny poranek, pierwsze promienie słońca zaczęły wpadać przez małe okno chatki. I światło padło na drzewko, które teraz wyglądało zupełnie inaczej. Pajęczyny tkane przez całą noc zaczęły lśnić złotem i srebrem w blasku wschodzącego słońca.
Wyglądały, jakby były pokryte drogocennym pyłem. Wdowa i dzieci obudzili się i zaniemówili z zachwytu. Choinka jeszcze wieczorem skromna i goła, teraz wyglądała jak drzewko z pałacu króla. Było to coś, czego nigdy wcześniej nie widzieli. Prawdziwy cud. Mamo, to magia! Zawołał najmłodszy z chłopców. Wdowa uśmiechnęła się i powiedziała. Nie magia, kochani. To dar, przypomnienie, że nawet najmniejsze stworzenia mogą przynieść nam radość i nadzieję. A wdowa i dzieci długo siedzieli przy choince, dziękując Bogu za ten niespodziewany dar. Od tego dnia pajęczyna stała się dla nich symbolem szczęścia i nadziei. Przypomnienie, że w najciemniejszych momentach zawsze znajdzie się słońce. Historia rodziny rozeszła się po całej wiosce, a sąsiedzi zaczęli wieszać na swoich choinkach ozdoby w kształcie pajęczyn, wierząc, że przyniosą one dobrobyt i ochronę. Legenda o pajęczynach na choince jest do dziś żywa w ukraińskiej tradycji. To piękna opowieść, która uczy nas, że radość można znaleźć nawet w najskromniejszych okolicznościach. Wystarczy tylko otworzyć serce na cuda.